Stworzyliśmy społeczeństwo bez Boga. Naszymi bogami uczyniliśmy ziemskie bogactwa oraz wszelkie przyjemności. W gonitwie za marzeniami i zachciankami naszych serc zapomnieliśmy o tym, po co tu jesteśmy. I zapłakaliśmy, bo, cytując Koheleta, jest tu marność i pogoń za wiatrem. Uwierzyliśmy w kłamstwo, że Boga nie ma i że nie mamy wobec nikogo jakichkolwiek obowiązków oraz że nikt nas nie osądzi za nasze czyny. Księga Psalmów nas upomina. Mówi głupi w swoim sercu: nie ma Boga. Czyż nie widzi wszystkiego ten, który stworzył oko? Czyż nie słyszy wszystkich szeptów ten, który zaprojektował ucho? Wielu z nas uwierzyło, że jesteśmy bezkarni i możemy robić praktycznie wszystko, co się nam podoba, a to tak naprawdę sprawia, że nasze życie traci jakikolwiek sens. Prawdziwy sens naszemu życiu nadaje sam Bóg. Księga Przysłów uczy nas: powierz Panu swe dzieło, a spełnią się twoje zamiary. Wszystko celowo uczynił Pan, także grzesznika na dzień nieszczęścia. Obrzydłe Panu serce wyniosłe, z pewnością karania nie ujdzie. Nigdy nie daj sobie wmówić, że jesteś niewolnikiem swojego ciała oraz że za swoje czyny nigdy nie zostaniesz osądzony. Uwierz także w to, że dzięki Bogu odzyskasz sens życia. Psalm trzydziesty siódmy wspomina: Miej ufność w Panu i postępuj dobrze. Mieszkaj na ziemi i zachowuj wierność. Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia Twego serca. Każdy czyn jest ważny. Każdy człowiek jest niezwykle istotny oraz Bóg ma wobec nas plan znacznie większy niż myślicie. Zapomnij o marnych, śmiertelnych skarbach tego świata i otwórzcie się na słowa wypowiedziane przez Jezusa w Ewangelii według świętego Mateusza. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Gdy uwierzysz w Boga, prawdziwie uwierzysz także w samego siebie, a twoje życie odzyska dawny splendor, ten, który utraciłeś na swoje własne życzenie.